Na razie spokojnie. Jak na wojnie.
No, Blaszkuś.
Jezu, patrz, nie mogę zagrać, bo dostałem pralkę. O, zobacz, zobacz, zobacz.
I widzisz,
We can.
No zagraj no!
Blaszka, znowu jestem w dupie.
Zagraj tym, bo tak masz tego mnóstwo, będą dwa tornada i się wszystko rozwieje.
Trudno.
Okej.
No i widzisz? Teraz patrz, Blaszka, odbijany.
O, i?
No i nie wie co, no.
I dalej?
O. O!
O teraz, teraz! Nie, zrób to!
No dobra. Blaszka i on wygra przez to.
<laughs> Nie, czekaj!
Co?
No co ty, Blaszka, zrobiłeś?
Co?
No i let's
Czekaj!
No, RNG gra, jak się jest debilem, to pewnie tak.
go! Let's go!
No ja pierdzielę.
No i zrób to, zrób to!
Zrób tornado, wszystko się rozwiąże, ja pierdzielę.
A no rozwiązał nam.
No nie mogę.
Nie mogę.